Trenerze, o pierwszej połowie z pewnością chcielibyśmy zapomnieć, w drugiej było dużo walki z naszej strony.
Tak, pierwsza połowa to widać było po chłopakach, że bardzo, bardzo każdy przeżyło, bo to pierwszy mecz u nich w ich karierze sportowej i trochę byli przestraszeni, a jeszcze jak przyszli, widać było, przyszli kibice, jak zaczęli śpiewać, no to już w ogóle nie pogubili się i gdyby wytrzymali my te pierwsze minuty, bo naprawdę pokazali, jak trzeba grać w piłkę ręczną, szybka piłka ręczna, ale nawet oprócz tego to nie rzuciliśmy, naliczyłem w pierwsze 15 minut 6 albo 7 stuprocentowych sytuacji. Trochę inaczej by wyglądała ta gra i w pierwszej połowie, ale no cóż, ja nie mam, no nie mogę winić chłopaków, to ich jest pierwszy mecz, to ich takie pierwsze doświadczenie i wiadomo, że każdy z nich gdzieś przeżywał, każdy z nich gdzieś ta trema była, to jest normalne, to jest ludzkie, można tak powiedzieć. Każdy zawodnik pierwszy mecz, kiedy rozegrał w pucharach europejskich, to miał tą trzemę trochę, ale najważniejsze, żeby to dobry ten zawodnik, który wychodzi już i zaczyna się pierwszy gwizdek, to już nie ma tej tremy i po prostu robi swoje. Oni muszą jeszcze nad tym popracować, a mówię, druga połowa już trochę lepiej wyglądała, ale oczywiście trochę inaczej już grał ten zespół przeciwnika i było widać, że zrobili te zmiany i grali numerzy 2, a to nawet i 3, ale którzy tak samo pokazali, jak trzeba grać, bo równorzędne zmiany. No i mówię, mamy materiał do przeanalizowania i do tego, jak my musimy dążyć do tego, jak grać naprawdę w piłce ręcznej, jeżeli chcemy istnieć w tej lidze europejskiej, w tych pucharach europejskich, bo bez tego no to będziemy tylko dostarczycielami punktów, czego nie chcemy, żeby tak było. No i mówię, dużo, dużo pracy przed nami.
Staszek, sroga lekcja w Lizbonie niestety.
No tak, no co mogę więcej powiedzieć? Lekkie zderzenie z szybkim, dynamicznym, silnym handballem. No, mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski z tego, co tutaj zobaczyliśmy, czego doświadczyliśmy i przeniesiemy to na swoje granie. Myślę, że początek był bardzo nerwowy w naszym wykonaniu. Widać było, że no jest to debiut dla większości z nas, jak nie wszystkich, na tym szczeblu rozgrywek i No, dosyć długo nam zajęło ochłonięcie po tym pierwszym ciosie i dochodziliśmy do siebie dosyć długo. Fajnie, że wszyscy pograli, szkoda, że nie każdy zdobył bramkę. Nie zwieszamy głów, pracujemy dalej. W następnym meczu myślę, że będzie już dużo lepiej.
Pater, troszkę trema zjadła Chrobrego w tym spotkaniu.
No myślę, że i trema, no to, że to były nasze debiuty w Lidze Europy, no jakoś po prostu nic tam nie wychodziło. Ten początek Sporting zaczął na pełnym gazie, pokazał nam, jak się powinno grać piłką, no i już potem mogliśmy tylko jakoś polerować wynik, co i tak się nie udało, bo Sporting nie chciał nam odpuścić dzisiaj.